Przywitajmy gorąco zespół Korony Kielce i czarne koszule.
Najważniejsze to, że mamy szczęście. Jeżeli drużyna nie ma szczęścia, to wyników nie ma i to szczęście się do nas uśmiechnęło. Myślę, że to jest taka początek takiej rzetelnej, konsekwentnej gry do końca. Rzeczywiście pierwsza połowa nam się niezbyt udała. Nie byliśmy stroną dominującą. Szukaliśmy jakiejś recepty na granie ofensywne, ale tutaj cały tydzień pracowaliśmy przede wszystkim nad defensywą. Rzeczywiście błąd po wrzucie z autu kilku zawodników, tam Nikola się dało grać i byliśmy spóźnieni, straciliśmy bramkę. W przerwie musieliśmy dokonać paru korekt i stąd zmiany i w środku, i później wprowadziliśmy drugiego napastnika, żeby ratować wynik.
Y ellos han tenido una muy buena ocasión.
Jak się stało tydzień temu, pierwsze 5 minut zaczynaliśmy trochę nerwowe i od tamtego momentu zaczynaliśmy trochę lepiej grać piłką.
Pero a partir de ahí yo creo que hemos tenido un ritmo de partido, hemos hecho las cosas mucho mejor, hemos marcado gol y creo que hemos tenido otras ocasiones, ¿no?, que quizás han terminado de cerrar el partido.
Mieliśmy bramka i jeszcze trzy okazje jasne, żeby strzelić jeszcze kilka więcej. Druga połowa zaczynaliśmy bardziej nerwowe, zaczynaliśmy mieć problemy.
Cerrado. La segunda parte pues es verdad que hemos sido un poquito más agresivos, pero no hemos tenido prácticamente nada tema defensivo, simplemente pues que nos ha faltado esa tranquilidad en medio campo para intentar aguantar el resultado, con lo cual hemos
Nie mieliśmy spokojne i okazało się, że nasi pomocników nie mieli piłka i mieliśmy jakiś ryzyk i straciliśmy na koniec brama i dlatego wynik 1-0.